Cześć, siema, witam Was, tu Szalony Kolekcjoner. Dzisiaj zrobimy sobie unboxing saszetek z zeszłorocznej edycji Champions League. To jest edycja Champions 2012-2013 w wersji Update. Nominalnie takie saszetki kosztowały kiedyś 3,90, można było je też dostać w gazetach sportowych. W tej chwili wartość takiej saszetki to mniej więcej złoty, 2 złote, zależy gdzie szukamy. Mamy tego 10 sztuk, za chwilę zaczniemy otwierać. Przypominam, wersja Update wyszła dokładnie w zeszłym roku, dokładnie rok temu. Panini dało nam wtedy 10 kart limitowanych, przy czym 6 kart było do zdobycia w Bravo, resztę kart można było dostać w giftboxach, między innymi, także tak to wyglądało. Dostaliśmy tam wtedy, patrzcie jak dziwnie, Isco dwa razy. Dostaliśmy tam wtedy 90 kart, 95 około kart bazowych, z tego co pamiętam, 91 nawet tutaj, z różnych klubów. Nowością były kompletne kluby Celticu i kompletny klub Malagi. Najbardziej popularnymi limitkami były tam karty z Cristiano Ronaldo i z Messim. Takim dodatkowym smaczkiem była karta limitowanej edycji z Davidem Beckhamem. Karta, która świetnie, świetnie szła w Anglii na eBayu. Ja oczywiście nie sprzedawałem, natomiast świetne wymianki można było wtedy robić z Anglikami właśnie. Najbardziej wartościową kartą w tym, to znaczy wartościową, może nie. Panini dało nam też w tym zestawie legendę Larssona. Paradoksalnie jest to najtańsza legenda, jaka była dostępna w serii Legend, jakie wypuściło Panini. Jej wartość w tej chwili wynosi około 5-8 zł, tak mniej więcej. Najbardziej wartościowymi kartami były karty Game Changer, które zastąpiły Masterów. O, tutaj David Beckham chociażby. Karty Game Changer. Takie trzy pewniaki to był oczywiście Messi, Ronaldo i Lewandowski. Najdroższą kartą właśnie z tej edycji jest Messi. Ta karta na karcie Game Changer jest warta mniej więcej 25, może 30 zł teraz, także tak to wygląda. Dostaliśmy też nowość, dostaliśmy 16 kart z logo klubów. Te logo to były przede wszystkim cztery kluby, które robiły furorę. To była Barcelona oczywiście, Real, Borussia i Bayern. Panini wrzuciło między innymi też do wersji Update taką checklistę, jak widzicie, także tak to wyglądało.
W zasadzie teraz komplet kart bazowych, który było łatwo już wtedy zebrać, jest wart około, no nie wiem, 20 zł mniej więcej. Karty Rising Star, Star Player, karty Goalstopper i karty Fans Favorite. W zasadzie w tej chwili nie przedstawiają żadnej wartości kolekcjonerskiej. Oczywiście warto je mieć, ale tych kart wyszło tak dużo, że w zasadzie nie posiadają żadnej wartości. Najpopularniejszymi bazówkami, poza oczywiście Beckhamem, były jeszcze bazówki z Pinto i z Diego Lopezem. To były takie dwie bazówki, które każdy chciał mieć, które oczywiście można było trafić, ale wiadomo, że jak ktoś chce bardzo trafić, to czasami ma z tym problem. Zobaczcie, jaka padaka na razie w tym unboxingu. W zasadzie trafiamy same Rising Star, Star Playery. Trafiliśmy jednego fansa, w zasadzie nic konkretnego nam nie wpadło. O, mamy coś, mamy i to jest wspomniane logo. Tym razem tutaj mamy Celtic, Balotelli, Luis Adriano. Na koniec zostały już tylko dwie saszetki. Zobaczcie, jak nam szybko i sprawnie to wszystko poszło. No, w tym roku raczej update'u nie będzie. Mówię raczej, bo nikt nie zna planów Panini z tego względu, że oni to coś tam zawsze, zawsze. A tu wspomniany Lopez. Też dosyć fajna, pożądana kiedyś karta. Oni tam zawsze coś wymyślą. No i ostatnia saszetka. Polowaliśmy na coś lepszego. No niestety nie trafiliśmy nic, co mogłoby nas zadowolić. I mamy tutaj jeszcze bramkarza na koniec. Tak to wygląda. Na unboxing średniej jakości, w zasadzie poza logo Celtic, no nie trafiliśmy nic. Powiem tak, gdybym kupił te 10 saszetek za 39 zł, tak jak to wygląda nominalnie, no troszeczkę bym się zdenerwował. Dziękuję za oglądanie tego unboxingu, zapraszam na kolejne. Pozdrawiam Was serdecznie, szalony kolekcjoner. Cześć.